Wszystkiego najlepszego dla wszystkich zajebistych chicks z okazji walentynek życzą PreZzo I Miszczu.
I Łodzian. I Mistrzu.
RBSpot.com. Let's go.
Looking up in the sky, making a wish, watching the stars shooting by. I'm alone in the dark, feels like I'm falling, and I can't catch my heart. Baby, please give me a chance to coexist. I love you, you don't know my name. Calling out, but nobody can hear me, but nobody can hear me. So I just keep on calling out, but nobody can reach me, so nobody can help me. Invisible, visible, visible. Don't wanna be invisible, visible, visible. I don't wanna be invisible, visible, visible.
Kurwa, wszystkiego najlepszego i dużo pryczenia, co nie?
Bo to jest Braga z podwórek, bo tutaj Hukos jest królem. Podejdź to jadę, opluję, ja dobrze jadę, ty czujesz, całe podziemie wtóruję. Tutaj Hukos jest królem, ta. Tutaj Hukos jest królem. To Braga z blokowiska, koty wpierdalają łyska, bo szczur wita was bita z kopyta do schroniska. Wkurwienie kapie mi z pyska, typ co ma tupet jak Kobe i kopie dupę dla gnoi. Weź mnie pod lupę jak coli, minutę szybszy pogromy robię, padają ikony. Ty tylko w głowę zachodzisz, że jeszcze onet nie trąbi, w Polsce się w końcu narodził raper równy nasowi.
Wszystkiego najlepszego.
No jak nie, dlaczego to pójdzie weter, stary? To jest najlepsze życzenie, jakie...
O ja pierdolę, to chore, moi z dzieciństwa idole. Co roku móc nagrać projekt, ich dzieci głodne są w szkole. A ja gdzie indziej zarobię, będę jak Ghostface z Raekwonem, czyli bulletproof wallet. Hajs pojmał sztukę w niewolę. Będę jak Madlib pluną, dla mnie to jakby splunąć. Takie marzenia nie runą, bo ja to living proof grupą. Łamię konwencję tym chujom jak kuroń swoją koszulą. Prosty pod oko tym kotom, huk to Afroman w Cotton Club. Bo tam grali jazz biali, ja złamię zasady, sprawdź. Huko syn Che Guevary, rewolta obali was. Królowie rapu, nastał czas oddać koronę i szmal. To jest game over jak Frogger na Commodore. Walec miażdży wam kark, z purpurą popłynie szajs. Detronizacja, sprawdź, ta.